Gra stworzona przez jednego człowieka, Billy'ego Basso, a wydana przez popularnego growego youtubera Video Game Dunkey. Taka właśnie historia kryje się pod płaszczem dzisiejszego gościa. Animal Well zostało już docenione na świecie i dołącza do prestiżowej listy gier stworzonych bez pomocy wielkiej załogi. Przyznajcie, że ostatnio sporo mamy takich projektów i każdy z nich przyciąga graczy jak magnes. Bo po wielkim sukcesie polskiego Manor Lords oraz ciepło przyjętym Mini Shoot Adventures przyszła kolej na szaleństwo Animal Well, gry, która wreszcie porządnie promuje gatunek Metroidvanii, co nas cieszy. Ale czy faktycznie produkt jest aż tak dopieszczony, że zasługuje na same dziewiątki i dziesiątki? Sprawdźmy to. Bliżej nieokreślonym stworzonkiem, którego roboczo określimy jako slime, budzimy się w tajemniczym świecie. Szybko ogarniemy, że eksplorowane przez nas otoczenie pozbawione jest pewnego licznego gatunku ssaków – ludzi. Nie brakuje natomiast innych żywych przedstawicieli każdego gatunku zwierząt. Po dłuższym odkrywaniu zakamarków mrocznego świata odnajdziemy tajemnicze relikty przeszłości, które uświadomią nas, że ludzkość kiedyś tą planetę zamieszkiwała. Nasz cel gry jest jasny. Już na samym początku twórca za pomocą enigmatycznej cutscenki informuje nas o znalezieniu czterech ogników, które rozsiane są po tym padole. To w sumie jedyna wskazówka, jaką gra podsuwa nam. Całą resztę, czyli interpretację świata, sterowanie czy odkrywanie tajemnic ogarnąć musimy sami. Gra nie posługuje się ani językiem mowy, ani żadnymi tekstami. Szybko przyzwyczaić się musimy, że trafiliśmy do świata opanowanego przez formy życia nie przypominające ani trochę ludzkich, dlatego nic z naszych narzędzi do komunikacji nie będzie tutaj potrzebne. Animal Well to przygodowa gra platformowa w formule Metroidvanii, którą jednak wyróżnia kilka cech, których próżno szukać w innych podobnych produkcjach. Poza wspomnianą już enigmatycznością i odkrywaniem gry na własną rękę, mamy także inne sztuczki. Niech jedną z nich będzie fakt, że gra silnie uzmysławia nam, jak słabą istotą sterujemy. Zaszczucie, częste ucieczki przed wielkimi zwierzętami oraz brak umiejętności bojowych. Świat Animal Well jest dla nas bezlitosny, a my musimy jakoś przeżyć, by wykonać misję życia. Uczucie lęku potęguje dodatkowo mroczny świat, jaki przemierzamy, oraz ambient wydobywający się z naszych głośników. Do tego ograniczona paleta kolorów z dominacją tych ciemniejszych. Podsumowując, tak gęstego klimatu nie znajdziecie zbyt często w naszym giereczkowie.
Kolejnym ciekawym, choć nieco bezlitosnym dla gracza trikiem jest zwodzenie nas wspomnianymi wcześniej ognikami zaznaczonymi na mapie. Powiem tak, nie nastawiajcie się, że szybko do nich traficie. Wiele razy, kiedy będziecie już u kresu swojej podróży, ba, <laughs> ognik będzie dwa metry przed wami, a Animal Well poczęstuje was wtedy soczystym plaskaczem w twarz i każe zawrócić, by znaleźć kolejny przedmiot dający możliwość przedostania się dalej. Bo tak, w grze znajdziemy itemki, które służą tutaj jako nowe umiejętności do odblokowania kolejnych pomieszczeń. Klasyka Metroidvanii. Są jednak na tyle oryginalne, że warto powiedzieć o nich kilka zdań. Wspomniałem, że w trakcie eksploracji znajdziemy artefakty, które dowiodą nam istnienie ludzkości. Mowa o zabawkach z dzieciństwa. Frisbee uruchomimy dźwignię na odległość, dostaniemy się na drugą stronę jeziora, czy zniszczymy przeszkody oraz zajmiemy czymś groźne psy. Jojem uruchomimy przyciski znajdujące się w ciasnych zakamarkach, a rurka do baniek mydlanych posłuży tutaj jako alternatywa dla double jumpa. Przedmiotów jest oczywiście więcej i każdy z nich ma oryginalne zastosowanie. Pod kątem zagadek platformowych gra jest doskonała. Nie zabraknie także kilku momentów, gdzie wykorzystać będziemy musieli swój spryt i szare komórki. Pod tym względem Animal Well jest przemyślane od samego początku aż do napisów końcowych, a po ich ujrzeniu okaże się, że to jeszcze nie koniec atrakcji, jakie przygotował nam twórca. Bo sekretów i easter eggów w grze tej poukrywanych jest ogrom. Myślę, że do dzisiaj gracze nie odkryli jeszcze wszystkiego, a na pewno nie zrobiłem to ja. Słyszałem także opinię, jakoby Animal Well było doskonałą grą na rozpoczęcie przygody z gatunkiem metroidvania. Jako wielki fan tego typu platformówek powiem szczerze, to bzdura. Gra jest trudna do oswojenia, a eksploracja utrudniona tym, że na mapie świata twórca nie zaznacza nam nic poza punktami zapisu. Ja dopiero po dwóch godzinach zorientowałem się, że jest możliwość zaznaczania sobie miejsc na mapie wybranymi symbolami. To, że produkcja nie informuje nas o niczym, nawet właśnie o tym, że nagle odblokowała ci możliwość przyczepienia pinesek, tylko utrudnia eksplorację. Do tego częsty backtracking, nieczytelny system teleportu i ogrom smaczków, z których słyną inne metroidvanie, sprawia, że ja rekomenduję ją odpalić osobom, które ukończyły chociażby Hollow Knighta czy Blasphemous. Co nie znaczy, że spróbować nie możecie. Gra dostępna jest w PlayStation Plus, a i na Steamie kosztuje mniej niż inne indyczki. Dla mnie, fana Metroidvanii, Animal Well to perełka. I póki co najlepsza Metroidvania roku. Twórca ma ogromną wiedzę do tego typu gier i nie zawahał się jej użyć. Dzięki czemu widać, że grę stworzył fan gatunku, dopieszczoną, klimatyczną i szalenie wciągającą. Bo choć czasami Animal Well zleje nas rózgą, to po pięciu minutach, kiedy przestanie już boleć tyłek, wracamy do niej, by odkrywać kolejne sekrety.
Czy wydawca, youtuber Donkey będzie szukał takich właśnie programistów do promowania jak Billy Basso w przyszłości? Jeżeli tak, czekam na kolejne gry z jego stajni. Dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca. Gorąco zachęcam, byście zostali z nami i w przyszłości słuchali kolejnych indyczych opowieści.